Wiecie co, powiem wam szczerze, tak się zacząłem zapędzać yy, jednak w tym, w tej chęci tego rozwoju, postępu jakiegokolwiek. A, ale chciałem jednak zautomatyzować tutaj i zrobić system logistyczny, żeby roboty latały i tutaj wysyłały to, yy, te pakiety naukowe fioletowe, bo już nie wiem, jak je tu zmieścić. I okazuje się, że nie mam nawet zbadanych skrzyń. No, mam tylko pasywną zaopatrzeniową, magazynującą. Zacząłem oglądać poradnik w necie, który ma czterdzieści dziewięć kurwa minut, tak wygląda granie w tą grę. I się okazało, że są jeszcze jakieś skrzynie żądające i tak dalej. I wtedy mógłbym tutaj ewentualnie taką postawić, ale i tak ciężko, żeby to przekładało. Hmm. Więc zrobię tak, że po prostu jebnę ten roboport tutaj. Tak, żeby tylko sobie odfajkować, że coś tam się z tym pobawiłem. I po prostu ręcznie umieszczę te pakiety w laboratoriach. Czyli sprawa wygląda tak, że możemy stawiać takie roboporty. One nam wyznaczają takie pola. Jakbym miał drugi roboport, mógłbym go połączyć tutaj gdzieś tam po lewej i stworzyć jeszcze większy taki, taki obszar. Te pola, te obszary to są yy, pola logistyczne i, i konstrukcyjne, czyli tak, gdzie, czyli w tym pomarańczowym polu działają roboty logistyczne, w tym zielonym konstrukcyjne. I logistyczne przesyłają przedmioty pomiędzy skrzyniami, a konstrukcyjne budują i naprawiają. Czyli to, co ja mogę robić? Jebać roboty ogólnie. Ja tak naprawdę nie lubię robotów i tylko dlatego po prostu tutaj nie będę się bawił w to, bo jest to dla mnie fascynujące. Roboty są przerażające, kurwa. No i niech sobie latają. Jak coś się zniszczy, powinny wziąć zestaw naprawczy i to, roz... i to rozpierdolić, tak. I to naprawić. Zobaczmy, czy działają. No i co?
A, bo to są logistyczne, sorry. Weźmy konstrukcyjnego. Dobra, tak więc konstrukcyjny. No i wraca i one się tutaj ładują. I robią co mają robić. Na razie mi nie posłużą, a ja te pakiety miałem tutaj włożyć ręcznie. Ja pierdolę, jeśli ktoś naprawdę jest takim dobry w tej grze, jeszcze jakimś fanatykiem optymalizacji czy coś, to chyba mnie kurwa nie będzie oglądał za bardzo. Chyba że żeby się zlać ze śmiechu, co ja tu odwalam. Takie tam śmieszne gówno. Tak samo jak sieć sterownicza. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie bawiłem się tym. Też poradniki są długie do tego. No prawda jest taka, że niektóre rzeczy to po prostu nie trzeba robić, żeby grę przejść. Ciekawe, czy się ten uran drugi wydobył. Co, a nie jeden? siedem dziesiątych procent jest szansa podobno na niego. <laughs> Pięknie. <laughs> Przeżyłem! <laughs> A pociąg? To wyjebane całkiem? Nie, coś też wyłapał. Dobra. Aż to coś pojadę sobie kogoś rozpierdolić. Dla wyżycia się. Tyle. Jeszcze tamtych.
Raczej lamusy, ale niekoniecznie. No, tych się trzeba na pewno pozbyć. O, tu kurwa, cofaj, cofaj! Ciężkie gnoje. Grubo. No cofaj, kurwa, jak to działa, Jezu Chryste. <laughs> Nie zwoluję. A jeszcze tam następni. Tu stąd to już na pewno by podbijali. Do bazy. Skasowani na żywo, kurwa. No, no niezły luj jest.
To zjebie się? Wow, prawie. No i chuj, po czołgu. Czyli kosmici też rosną w siłę już chyba, bo nie kojarzyłem takiej potęgi. Pięknie, straciłem sprzętu. Dobra, lecę jeszcze dalej, chcę wykorzystać wszystko, co mam i fakt też, że no rozpierdoliłem dwa pojazdy. Także weźmiemy sobie jeszcze, porobimy jakieś fajne nowe rzeczy, typu egzoszkielet, noktowizor i nawet taki kurwa kompensator i lepszą tarczę, no i przede wszystkim pancerz wspomagany. Także będziemy samochodzącą bronią. Na razie czołgu nie będę robił, chociaż to tam wiele kurwa nie potrzeba na ten czołg w sumie. Gdzie on był? <laughs> Ale to się teraz takie nic już wydaje. No ale dobra, na razie nie trzeba. No i co? I potem następne pakiety trzeba już kminić. Szkielet latającego robota. I tak widzę, że się przydaje. Bateria. No te baterie wiem, że mam porobione. Mamy teraz przy sobie. Spontan. Pojazd ze spontana. Dobra, jestem gotów na to gówno. Czytuję ostatniego save'a, na którym działo się coś sensownego. Czasem ogólnie robię save'a, obczajam, co mam robić i potem wracam do niego, żeby bez, po bez potrzeby upływ czasu nie mijał, bo czasem się potrafią dziać głupie rzeczy, jak tego nie ogarniam, a na czymś tutaj się skupiam. O, wiem, że na pewno tych zielonych pakietów będzie się musiało więcej robić. To jest związane z Ironem. To na pewno nie z miedzianymi tymi. Miedzi tutaj już tu mam nasrane. Więc tak, szanowni państwo, Factorio. Gra strategiczna, survivalowa, powtarzam, będąca jednocześnie symulatorem optymalizacji produkcji. Jak do tej gry podejdziecie? Ja już mam takie pomysły, jak sobie myślę, możliwe, że nawet skuszę się kiedyś zagrać Factorio w takim totalnym free playu, pomijając cały survival, bo jest to możliwe. Pokażę wam jeszcze z poziomu menu może kiedyś tam. I zagrać sobie po prostu tak, żeby coś tu spróbować budować na hama cały czas, optymalizować, żeby obczajać sobie pewne motywy, wiedzieć, do czego na przykład dążyć kiedyś bardziej, bo mi się czasem wydaje, że coś obczaiłem i że to jest spoko, a potem w sensie, że zaprojektowałem to w miarę w głowie. Tam się okazuje, że są nieścisłości, które pominąłem pewne dane. Roboport nieoświetlony.
No i co, ja czasem tak wchodzę do tej gry i sprawdzam tak na oko, czy coś się kurwa dzieje tu fajnego i myślę sobie o jakichś pomysłach. I potem wycinam piętnaście minut nagrania, jak sobie tak chodzę, żeby w ogóle cokolwiek mówić, robić. Otwarcie mówię, że tak to z mojej strony tutaj wygląda. Albo naprawiam jakieś błędy. Czy granatów mi aż tyle potrzeba? Służą do produkcji pakietów. Nie będę się tym przejmował, póki nie jest mi to aż tak potrzebne. Na pewno te zielone pakiety powinny ruszyć kosztem czegoś. Wiem, że do tego właśnie się sieć sterownicza służy, nie? Chociaż kurwa możliwe, że się mylę, bo nawet tego nie, nie przejąłem aż tak ściśle jakiejś tam dokumentacji. A, to miałem zrobić, no tak. To też układy. No i widzicie, no nie pójdę dalej, muszę napierdolić ironu. Nie mam auta. Czekaj, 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 czekaj. Wsiądę? Wsiadłem. No dobra, ja go. Mogę wsiąść i jechać automatycznie, spoko. Bądź ręczny. To co zawsze, nie? Żeby on tam postał, żeby był przypływ, coś się działo. Pełny. Ciup. Nie, no to tu jest taka prędkość. Hmm. Dawaj od ośmiu K i ciśniemy już.
Crazy, but that's how it goes.